Oto już druga lekcja osłuchiwania się z językiem niemieckim dla początkujących. Osłuchujcie się z tymi dzisiejszymi zdaniami co najmniej 2 razy dziennie przez około 3-4 dni, a zobaczycie, w jak nieświadomy sposób, taki intuicyjny, będziecie w stanie samodzielnie budować zdania właśnie z tym słownictwem, które dzisiaj usłyszycie. Intuicyjnie również zobaczycie odmianę czasownika przez osoby, strukturę zdania, a oczywiście przy okazji nauczycie się także wiele nowych słówek. Zaczynamy. Was isst du? Was isst du? Co jesz? Ich esse einen Kuchen. Ich esse einen Kuchen. Jem ciasto. Was isst er? Was isst er? Co on je? Er isst eine Banane. Er isst eine Banane. On je banana. Was isst Anna? Was isst Anna? Co je Ania? Anna isst eine Birne. Anna isst eine Birne. Ania je gruszkę. Was esst ihr? Was esst ihr? Co wy jecie? Wir essen ein Wurstbrot. Wir essen ein Wurstbrot. My jemy kanapkę z szynką, z kiełbaską. Was essen Sie? Was essen Sie? Co pani je lub co pan je, bądź co państwo jedzą? Ich esse einen Apfel. Ich esse einen Apfel. Jem jabłko. Was trinkst du? Was trinkst du? Co pijesz? Ich trinke einen Saft.
Ich trinke einen Saft. Piję sok. Was trinkt er? Was trinkt er? Co on pije? Er trinkt Mineralwasser. Er trinkt Mineralwasser. On pije wodę mineralną. Was trinkt Anna? Was trinkt Anna? Co pije Ania? Anna trinkt eine Tasse Kaffee. Anna trinkt eine Tasse Kaffee. Ania pije filiżankę kawy. Was trinkt ihr? Was trinkt ihr? Co wy pijecie? Wir trinken Cola. Wir trinken Cola. My pijemy kolę. Was trinken Sie? Co pani pije lub co pan pije, bądź co państwo piją? Ich trinke Wasser. Ich trinke Wasser. Piję wodę. Hast du Hunger? Hast du Hunger? Jesteś głodny? Ja, ich habe Hunger. Tak, jestem głodna. Ich esse einen Schokoriegel. Ich esse einen Schokoriegel. Jem batonika czekoladowego. Hast du Durst? Hast du Durst? Czy jesteś spragniony, spragniona? Ja, ich habe Durst. Ich trinke Wasser. Ja, ich habe Durst. Ich trinke Wasser. Tak, jestem spragniona, spragniony. Piję wodę.